Cześć, siemanko, z tej strony ja, Urbixon, a dzisiaj jest, jestem sam. Niestety, smutno mi. I napiszcie w komentarzach. I możliwe, wiecie, że jak zagramy tak z trzy runki, to może dołączy moja siostra. Więc no. I napiszcie, co chcecie odcinki z tego, z prywatnego serwera, bo mam wszystkie postacie, staram się je maksować, nie?
Luferek.
I pokażę wam bardzo fajne.
Wakacje!
I mój ulubiona przeróbka postaci to jest przeróbka Crowa, niebieski Crow taki. On jest super.
Luferek Minecraft.
Masz wszystkie skiny i ogólnie, nie?
Luferek Minecraft.
Dobra, to teraz gramy. I cel odcinka to jest wbić piętnastą na franku, co będzie łatwe, bo brakuje mi dziewięciu puszek.
Luferek Minecraft wakacje.
Przepraszam za ten dźwięk w tle, ale siostra ogląda YouTube'a i próbuje coś wpisać dźwiękowo, bo nie umie pisać. I ma sześć lat. Dobra, już więcej o niej nie mówię.
Luferek Minecraft wakacje. Luferek Minecraft wakacje.
I zawijamy i wracamy.
Luferek Minecraft wakacje.
Dobra, easy cubic.
Du, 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 du,
I jakby co, na tym private serwerze ja go używam głównie, żeby było dla zabawy i żeby sobie wymaksować wszystkie tam postacie, to jest taki mój mini cel. No i żeby sobie testować niektóre postacie, jak jakąś drobną, to chcę ją najpierw przetestować i się nauczyć nią grać, tak? A raczej mam szansę coś tam jeszcze w tej grze dropnąć.
A to dzisiaj możemy nagrać odcinek z Clasha. Kuba.
I możliwe, że niedługo wejdzie odcinek z Clash Royale.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj.
I możliwe, że pojutrze, bo dzisiaj wlatuje ten odcinek. Więc no... O! I mamy piętnastą na franku, czyli cel odcinka zdobyty. Spoko. Ja się cieszę jak najbardziej. Tokeny do skrzynki. Jak to pięknie wygląda. piętnasta na franku.
Kuba, słyszysz coś z mojego telefonu?
Tak.
Słuchasz bardzo?
Ju.
Słuchawki nie działają ci. Musisz je bardziej... Przepraszam, czekajcie, robię mini cięcie. No już jestem. Moja siostra musiała zadzwonić i był mini problem. O, nie chciałam, żeby była jakaś rozmowa w tle. O, oblężenie nowe. I teraz pam, wbijam na piętnastą. Ile ja będę miał piętnastych? Trzy piętnaste i jedną siedemnastą. No nieźle.
Chyba znowu przerwa.
Kto?
Wika.
Nie, Zuzka, nie dzwonisz.
A poczekaj.
Daję ci... Poczekajcie chwilę, jeszcze chwila. No już jestem, a przerwa, moja siostra musi się kontaktować z innymi. Przez to muszę robić cięcia. No, to gramy. I byłby szybciej odcinek, ale nie wyciszyłem dźwięku, przez co nie mogę go wrzucić, bo tam mnie prawie nie słychać. Dosłownie tam mnie nie słychać. Okej, ja idę teraz tu. Dobra, ta Nita sobie da radę. Ja, ja wiem, że Nity są dobre. Przepraszam za ten hałas.
Co, co zrobiłeś?
Nic, nic. Okej, już jestem, ja jestem, ja jestem i z nim wygram, ja jestem. Jestem, ja jestem i z nim wygram. Aha, misiu nie umie grać. Gdybyście wiedzieli co... O, ja wam pokażę, co pokazałem przed chwilą. Już wam pokazuję. Ja przed chwilą pokazałem. E, czekajcie. Czekajcie, czekajcie.
Z tego ty nagrywasz? Z tej twojej nowej aplikacji?
Tak, Zuziu, nie przeszkadzaj mi. O, to bym pokazał.
Pokalutki, pokalutki.
Oj. O, miejsce, w którym mi nie przeszkadza.
Pokaż milutki.
Patrz.
A ty grasz na tym koncie.
No tak. Siostra mi, bo ja zainstalowałam private server i Zuzka chce na nim grać, czyli moja siostra. Dobra, gramy następną rundę. O Jezu, jaki ja nieogarnięty.
Możliwe, że nie pogramy jeszcze dzisiaj, bo, bo mi nie działa Brawl Stars teraz. Nie chce mi się w ogóle w to grać. I w ogóle mi się
Okej, już sześć minut. Nie wiem, robię ten odcinek dwanaście minut, bo nie chce mi się tak długo nagrywać. Nie wiem. Tak nie chce mi się.
Jutro też będzie odcinek.
Nie, ju- pojutrze będzie odcinek, więc mam nadzieję, że się nie obrazi ta.
No, zobaczę cię, spoko.
Mam nadzieję.
Oni są dobrzy. Może jak dzisiaj zbiją tysiąc,
Czasem jak nie wiecie, do kogo mówię, to mówię zawsze do siostry, bo ona u mnie siedzi, bo mam z nią pokój.
jak wbiją tysiąc łapek w górę, to gramy Gosia.
I jeśli oglądasz to, Wiszenek, to weź mi, napisz na Messengerze całą instrukcję, jak mam ogólnie, no wiesz, yy, założyć mojej siostrze private server, bo ona, bo ja jej nie mogę założyć, a ona bardzo chce. Ty ten, bo dobrze gra, tak totalnie dobrze, tak by the way dobrze, ale zginął. O, dostałem fraga.
Ty masz bo?
John dostał. No w teamie miałem.
Aha.
No ale teraz gram pam, nie? siedem minut. Nie, nie chce mi się nagrywać tego totalnie. Ja nie mam planu na nic. Nie wiem, pogram se Shelly. Albo Tarą? Tarą.
Pewnie jak będziesz grał z Dawidem, to będziesz miał więcej lajków.
Ale nie mogę z nikim grać, bo wiadomo, odcinek. Nie, mówiłem na poprzednim. Nawet chyba nie, bo nie wrzuciłem tamtego odcinka, bo, był, bo nie było mnie słychać, że jak rozmawiam przez Messengera, tym się kontaktuję, bo innej opcji nie mam, żeby do nich zadzwonić, to nie ma dźwięku. A raczej nie chcecie mieć filmów bez dźwięków, a z kimś, nie? Wolicie mieć chyba dźwięk w filmie. A przez Fortnite głupio by mi było rozmawiać, bo zwłaszcza, że jeden z osób, czyli Mimonoleczek, inaczej Wisienek, wpadajcie ogólnie na kanał. Tak samo do Bugatora, on mi daje takie rady i pomaga na YouTubie. Do Wisienka zapraszam, bo to mój dobry przyjaciel. I mi pomógł założyć kanał, bo gdyby nie on, to bym nie wiedział, jak założyć. To też jest ważna kwestia. Okej. I ogólnie to ja, no... Na Bugatora, do Michała Bielakowskiego, czyli Bugatora też wpadajcie, no mówię. Dwie osoby, które mi bardzo po-, po-, pomagają. I na, i na, co do TikToka, jak ktoś ma, to wpadajcie na ten, na pan, do pana Kosmity, bo to mój dobry kolega. Pan Pan, tak zwany, w Fortnite Lisek. Jaki ja pro w unikaniu jej pocisków. Ona strzelać, chyba że ona strzelać po prostu nie umie. <gasps> Jednak umie. Wyczuła mnie.
Ona mnie wyczuła. Dobra, zawsze dwie puszki na plusie, nie? Nie wiem, ja tu robię spontan grę totalną na tym odcinku. Poczekajcie chwilę. Nie wiem, może bardziej podbiję tego Franka, czy bo może podbić. Franka chcę podbić bardziej. Spróbuję, ryzykuję, bo go mogę zbić. No. A jednak Frank na piętnastym to unikat, bo nie dość, że rzadko dropi. To jest na wysokiej randze, a na niskim powerze. Więc jednak zaskoczenie jest. Dobra, Dynamike mi pomógł. Aha, Leon na dwóch. Dobijam tą Rosę. Rosa, where are you? Rosa, where are you?
Tu jest gdzieś na te dwójeczki.
Dobra, jestem.
Okej.
No użyj ulta, użyj, użyj. I zmarnował. Co za typ? Ha, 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 straight mouth. Nie, co za dino. On nie umiał gamingować. Ale przecież jest spadłem z piętnastej. Usunęli to. Znowu to. Znowu to. No właśnie. O Jezu, co ja mam ze sobą zrobić? Zagram jedną granitą i będę kończył odcinek. Nie, ja zupełnie nie mam pomysłu. Gdybym miał jeszcze mniej pucharków na tym franku, to bym miał cel i byłem wtedy zachęcony. Ale jak już to wbiłem, to mi się to zupełnie nie chciało. A nie chciałam zrobić jednego odcinka jak Dexy, czyli kupujesz Leona i tyle. No ogólnie. Ja polecam kanały typu Flotar, Farel, Manojek. Jeśli macie na nich subskrypcję, to napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy, czy wy też ich lubicie oglądać.
Kuba, jak wbiją dziesięć tysięcy łapek w górę, to wbijamy ten Nasjonak.
Kto?
My.
O, ty, oni tyle nie zostawią, mam za mało osób na kanale. I ludzie, zostawiajcie łapki w górę. Ja was o to proszę, bo to jest dla mnie zachęta. Jeszcze mi YouTube nie płaci, więc sobie nie myślcie.
No i to tak to nagramy z Clasha.
Ale dla mnie duża zachęta, tak?
To tak to nagramy z Clasha odcinek.
No, możliwe. Dobra, to, to na tyle.
To ty powiedz lepiej, bo może mnie nie słychać.
Cześć, siemanko. Pa, i jeszcze szybkie info, może nagramy klaszek, wbijemy dużo łapek. Pa!